Cześć, siemanko, jestem tutaj Paniol i witam Was w trzecim odcinku z serii 3pack challenge. To jest już ostatni odcinek, który nagrałem do przodu przed moim wyjazdem, także już teraz pod tym odcinkiem możecie komentować, jakie paczki w następnym odcinku otwierać. No i możecie się zgłaszać oczywiście na platformie Xbox One do zagrania meczu ze mną. Ja potem odpiszę komuś na komentarz, ten napisze do mnie na fanpage'u, no i z tego wyjdzie czwarty odcinek. Co dzisiaj przed nami? Tak jak mówiłem, dwie paczki srebrne, jedna złota. Także będzie to jeden z najmocniejszych składów, jakie mam. No i co? Otwieramy paczki, no i pamiętajcie o tym zastrzeżeniu, z każdej paczki muszę użyć przynajmniej jednego zawodnika, no i zawodników, których użyję z tych trzech paczek, musi być w składzie czterech ze 100% zgraniem. Także zaczynamy, może zacznijmy od srebrnej paczki za 3750 końców. Leo Messi, czy coś nam da? Ostatnio te srebrne paczki nie były jakieś super, tylko ostatnio trafiliśmy. Srebrnego, aha, Zumę w ostatnim odcinku. Tutaj mamy Brauna z MLS, to jest bardzo fajny piłkarz. Tutaj tych dwóch od razu odpada. Grer, Marshall, no pace niesamowity, no ale Brown to będzie zawodnik, którego na pewno użyjemy. No i wydaje mi się, że na pewno użyjemy strojów Ameryki. Tak jak mówię, zawsze będę używał jednych stroi, które trafię. No i to będą stroje Ameryki. Dobra, czas na drugą paczuszkę, srebrna paczka premium, tym razem Tim Howard. Zobaczymy. Ten Brown to jest chyba z Ligi Norweskiej, bo tam Walengi logo widziałem. Także coś tu trzeba będzie mieć z Ligą Norweską, na to wychodzi. Zobaczymy tutaj Tim Howard. Oj, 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 oj. Sismanoglu. Wa Yon Hyuk i Nam Jin Lea. Pff, nie wiem, czy coś z tego wykminimy. Na razie ma to strasznie, strasznie. Ten Turek, czy to jest Niemiec z Ligi Tureckiej, może on coś nam, to jest napastnik. No zobaczymy. No i przed nami ostatnia paczka, złota paczka premium. Niech ona mnie uratuje jakimś dobrym zawodnikiem. 7,5 tysiąca Alaba i zobaczymy, co nam da ta paczuszka. Oby, oby coś dobrego. Już chyba na Koreańcach i tak bym chciał coś brać. Stoker, ale jest też Sinowicz i Januzaj. Ciekawe, ciekawe. Najgorzej, że to wszystko jest na lewej stronie, także też mamy lewą stronę wykluczoną, a że miałem lewego skrzydłowego z Korei. To będzie trochę średnio. Dobra, zobaczymy, czy coś uda mi się w ogóle wykombinować z tych kart i zobaczymy się za chwilkę w składzie. Dobra, jesteśmy w składzie, jestem wyczerpany, no potwornie ciężko było zrobić coś z tych kart. Jak wiecie, tutaj patrzcie, trafiłem dwóch lewych pomocników, no i srebrną kartę lewego obrońcy. W pierwszej srebrnej paczce trafiłem Brauna, no i dwóch mega wolnych srebrnych obrońców, że ich na pewno nie brałem pod uwagę, dlatego Brown wędruje na atak. Tutaj zgranie z Holmem. Mamy na lewej pomocy Stockera. Wybrałem go, a nie Januzaj, ponieważ mamy tu perfekcyjne zgranie z Lustenberger, obrońca też Herthy Berlin, Szwajcar. Do tego na LS z drugiej paczki srebrnej Nam Jun Jae, Koreańczyk, perfekcyjne zgranie tu z Kim Do Heon. No i tutaj jako drugi SP John Hugh.
Brązowy piłkarz, tego trafiłem też w drugiej paczce, czyli czterech piłkarzy użyłem. Jest to dwóch Koreańczyków, Brown na ataku, no i Stocker na lewej pomocy. Do tego w składzie umieściłem jeszcze na bramce Kim Jong-dae, King Fang Suk, Ban jeszcze za szybki obrońca, 10 tempa, Jung Jung Sung, Sun, 84 tempa, prawa pomoc to Matisen i Holm, czyli mamy tu perfekcyjne zgranie, dlatego Matisen ma zgranie, znaczy każdy ma 9 lub 10 zgrania, czyli udało się zrobić tą stówkę. Było niewątpliwie ciężko, no ale zobaczymy, jak tym zagramy. Formacja jeszcze na koniec 3, 4, 2, 1. No i co, widzimy się na boisku. Dobra, jesteśmy już w trzecim spotkaniu, w trzecim odcinku, czy w pierwszym spotkaniu trzeciego odcinka i to mamy Defoe, Carroll, James Milner w barwach Liverpoolu, Toni Kroos, Williamson, Diaz, Beto, Piatti na lewej pomocy. Taki jeszcze nieogarnięty skład, może ktoś dopiero zaczyna. Zobaczymy, jak nasz skład bardzo niepoukładany, czyli poukładany może jest, ale z piłkarzami jakoś specjalnie nie wyróżniającymi się, prócz naszych obrońców oczywiście. Także Holy FC kontra Węże Jamajki, zobaczymy. Już od razu Carroll ruszył na przebój, Carroll! A jest pierwsza sytuacja. Kurde, 4-2-1, to będzie taka formacja. Andy Carroll, pierwsza sytuacja. No nic, uderzymy Stockerem. Z jakichś super wolnych nie ma, ale może coś z tego będzie. Stocker! Fenomenalnie, ale obrona bramkarza. Beto wyciągnął się, to mówi nasz komentator, jak struna, no i obronił tę sytuację, strzał Stockera. On miał rzuty wolne tylko na poziomie 74-5. Jeszcze sytuacja od razu rzuty wolny nam! No i co? Nie ma karnego. Szkoda, ale jeszcze ciśniemy. Stocker! Prawa noga Stocker! No i trzy szanse. Niestety. Ale mamy corner, mamy corner. No i tutaj już szybko pogadał się Kim Do-heon. Piękny zwód. Jeszcze jeden. Dograj, dograj i gol! Gol! Stocker! Chociaż tutaj chyba bramka samobójcza będzie uznana. Nie wiem czemu bramka samobójcza, no ale jest gol. Najważniejsze, Stocker uderzał. Piłka po rykoszecie uznana jako bramka samobójcza i mamy 1-0 w 29 minucie spotkania. Ładna akcja tam Heona. Brown. Pięknie, brak główkowy nam. Tam ma dwie gwiazdki tutaj, czyli nie będę miał co kombinować, ale może coś się uda nam. Pędzi nam, czy skręci Diaza, skręcił tutaj jeszcze na polu karnym. Nam, lewa noga! Ajajajajaj. Szkoda, ale ładna akcja Nama. No 1-0 do przerwy, 7-5 strzały. Gdzie, kiedy, nie wiem jak. Dobra, jedziemy drugą połowę. Pierwszy raz jakiś większy opór. Brown.
Brown zatrzymał się. Brown, aj, za długo. Chociaż jeszcze jest Brown, jest, ma piłkę Brown. Brown w polu karnym, zablokowany, jeszcze uderzenie głową. Nam 2-0. Koreańczyk z numerem 10, Nam Jun Jae zdobywa bramkę. Ładna akcja Browna. Tam trochę nieudany dribbling tam wcześniej, dokładnie sytuacja wcześniej przed odbiorem. Tutaj ładnie przez pole karne uderzył, już nie wykończył. I Nam pięknie znalazł się. I w 48 minucie spotkania 2-0. Holm. Dobrze to klepnęli. Brown. Aj, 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 wypuścił sobie sam piłkę nam. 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 Aj, kurde. Chciałem uciec i wrzucić. Bramkarz już leżał, ale rzut rożny. Nieudane dośrodkowanie. Czy jest spalony, czy nie? Nie ma spalonego dośrodkowania i gol! Gol, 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 gol. To chyba Holm z numerem 13. Trafia z główki. No, Daniel Friedrichheim Holm z Vålerengi trafia na 3-0 w 72 minucie spotkania. Czyżby Rage Quit? Tak jest, znowu Rage Quit. Czy my jakiś mecz zagramy w tej serii do końca? Nie wiem, zobaczymy w czwartym odcinku. No i co, piszcie, czy chcecie, żeby ten mecz był z widzami, czy nie. No bo pamiętajcie, że mecz z widzem to będzie pewnie jakieś karty mega złota, jak gram sobie jeden mecz online. No i co tu jeszcze? Aha, piszcie, jakie paczki mam otwierać. No i oczywiście napiszcie komentarz, czy wam się podoba ta seria. No i łapkujcie, subskrybujcie kanał standardowo. Widzimy się w kolejnym odcinku, także siemaneczko i pozdrawiam. Do zobaczenia.